Właśnie, siostro, jest ojciec Fabian Błaszkiewicz, a jest też ojciec Szustak. Ojciec Szustak, który również prowadzi bloga, więc to jest też pewna analogia. Również pojawia się w stroju świeckim coraz częściej. Ja poproszę, aby Państwo mogli zapoznać się zdjęcia znalezione tak od ręki, tego jest znacznie więcej. Ojciec Szustak coraz częściej pojawia się bez stroju duchownego i również jego wypowiedzi budzą wiele kontrowersji, budzą wiele sprzeciwu. Siostro, siostra zna na pewno wypowiedzi ojca Szustaka.
No ja niewiele go słucham.
Przedstawiłem krótko ojca Fabiana Błaszkiewicza. Czy siostra uważa, że ojciec Szustak jest dobrym wzorem do naśladowania, czy raczej należałoby na niego uważać?
Proszę pana, ja rzeczywiście nie znam jego wiele wypowiedzi, bo w zasadzie nie interesowałem się akurat ojcem Szustakiem, tylko osobiście mi się u ojca Szustaka nie podobała wypowiedź jakby popierająca Harry Potter, literaturę, którą już wszyscy znawcy, którzy są zaniepokojeni sprawami okultyzmu i wpływów okultyzmu na młodzież, i zwłaszcza właśnie wpływów tej literatury Harry Pottera, że właśnie ojciec Szustak nie widzi w tym zastrzeżeń i uważa, że to jest, no, <laughs> można sobie czytać bez jakichś zagrożenia dla duchowości. Podczas gdy są dowody na to, że nawet po czytaniu Harry Pottera, że były wypadki takich właśnie zniewoleń demonicznych. I to rodzice dzieci, młodzieży, która tę literaturę czyta, zgłaszali. Więc ja się dziwię, że właśnie ojciec Szustak tutaj jakoś tak otwiera zielone światło na tą literaturę. Bo jak chodzi o inne...
No, kwestia też tatuaży. Ojciec Szustak ma pozytywne zdanie na temat tatuowania swojego ciała.
Jakiego ciała?
No, na temat tatuaży ma pozytywne stanowisko.
No tak, teraz jak chodzi o tatuaże, jak ja na przykład znam tatuaże z indyjskiego gruntu i wiadomo, że każde plemię czy każda grupa jakaś, która się jakoś izoluje od innych, miała swój tatuaż, po którym się rozpoznawano. Bo przecież nie było dowodów osobistych dawniej, tylko właśnie tatuaże. Nawet i Niemcy mieli SS, prawda? Wytatuowane SS, tak zwani SS-mani, więc tatuaże na pewno mają wyraz wyznaniowy, tylko że u nas to zostało się tak jakoś zamieszane, tak jakoś przejęte zostało, jakby to była jakaś ozdoba i tak dalej. Ale proszę zwrócić uwagę na tatuaże. Zwykle te tatuaże, które obserwujemy na naszych osobach w Polsce, widzimy, że zwykle są one takie demoniczne, diaboliczne, są jakieś przerażające, budzące grozę. Czy to jakieś maski, czy to jakieś hasła, czy to... W każdym razie ja tutaj sprawę tatuażu kojarzę jednak z ruchem okultystycznym, bo to ma związek z duchowością człowieka, bo to nie jest tak, że ktoś sobie wytatuuje i to jest dla niego obojętne. Ma to swoje znaczenie. Oczywiście nie znam wszystkich treści, jakie u nas na tatuażach się widzi, ale można, obserwując, można wyciągać wnioski, że to jednak nie jest zgodne z naszą duchowością.
Kto, siostro, do tej pory się tatuował? Jak przyjrzymy się tej sprawie, to zobaczymy, że przede wszystkim tatuowali się więźniowie i również z kolei ludy pierwotne tatuują sobie na ciele również wizerunki bóstw, które miały im przynosić pomyślność podczas polowań czy podczas walk z innymi plemionami.
No tak.
Dzisiaj tatuaże próbuje się przedstawić jako rzecz taką topową, rzecz, która jest wpisana niejako w nową modę. Tak jak mody dotyczące odzieży, tak teraz jest na przykład moda na piercing, czyli kolczykowanie swojego ciała, czy właśnie na tatuaże. Ja też słyszałem wypowiedź ojca Szustaka, gdzie powiedział, że zna ludzi, którzy pochodzą z rozbitych małżeństw, z małżeństw wciąż ważnych i na przykład jest tam kobieta pochodząca z takiego małżeństwa rozbitego i człowiek, który jest kawalerem, jest samotny i on powiedział im, że w jego ocenie to jest od Boga, że właśnie ta sytuacja nie budzi jego wątpliwości. Uważa, że to są prawdziwi, porządni katolicy i że on jakby nie mógł ich skrzywdzić tym, że zalecić im na przykład tego, żeby się rozstali i żeby nie żyli w grzechu. Więc no mówię, powiedział, że dla niego, w jego ocenie to jest rzecz, którą sam Pan Bóg zainspirował i to, że są razem. Czy siostra uważa, że takie wypowiedzi przeciwne nauce katolickiej również powinny budzić nasze zastrzeżenia, czy raczej nie jest to aż tak duży problem?
Chyba to jest logiczne, że muszą budzić zastrzeżenia, jeżeli takie zdania wypowiada. Przecież to jest wbrew temu, co mówi Chrystus i w Ewangelii wyraźnie jest powiedziane o cudzołóstwie. No więc tu nie ma wątpliwości żadnej, jeżeli ojciec tak twierdzi, bo nie wiem, tej wypowiedzi nie słyszałam, ale w każdym razie, jeżeli taka była, to na pewno była błędna.